Hej, cześć, witajcie po kolejnej przerwie. Wracam do was z nowym filmem, który mam nadzieję spodoba wam się jeszcze bardziej niż ten o Missing No. Nawet jeśli będziecie chcieli, to możemy z tego zrobić taką miniserię. To napiszcie w komentarzu, co ja zrobię. No ale do rzeczy. Przygotowałem dzisiaj dla was kilka niewyjaśnionych tajemnic ze świata Pokemon. To dla tych, którzy nie przeczytali tytułu. Wiem, że trochę po czasie, bo hype na Pokemony zniknął jakoś w, no we wrześniu. No ale co tam, może akurat ktoś sobie obejrzy, może akurat komuś się spodoba. No ja na przykład całkiem lubię filmy o Pokemonach, to, to, wam, to wam też zapodam coś takiego. No, tak czy inaczej, zaczynamy. Okej, e, pierwsza niewyjaśniona zagadka waszego dzieciństwa, czyli Diglett. Jak on właściwie wygląda? Jak on właściwie kopie w ziemi, skoro tak wygląda. Cofnijmy się więc do Pokédexu, bo właśnie w nim znaleźć możemy informację, że Diglett to Pokemon Kret, co już jest takim pierwszym tropem, pierwszym śladem, że Diglett pod ziemią miałby takie małe łapki, no i wyglądałby jak kret. No właściwie tego do końca nie wiemy, ale jest jeszcze jeden fakt, którego nie możemy pominąć. W Pokemon Master Dungeon Diglett pojawia się jako N P C, który mówi: My feet feel like they are still walking on air. No możemy to przetłumaczyć, jakoby jego stopy wciąż czuły, że chodzą po powietrzu, w sensie tak powierzchni, coś, coś w tym stylu. No tak czy inaczej sam Diglett mówi tutaj, że ma stopy, to chyba wystarczający dowód, nie? No właśnie nie, no bo to nie jest taka główna gra z serii Pokemon, tylko bardziej taki poboczny tytuł, no i w sumie nie możemy brać tego jako taki stuprocentowy pewnik, ale rzuca to jakieś tam światło na sprawę, jakieś tam rzuca. Ale możemy już założyć, że Diglett przynajmniej ma stopy. Że przynajmniej ma stopy. To wiemy, powiedzmy, że no prawie na. Ale mamy na to jeszcze jeden dowód. W szóstej generacji Pokemonów Diglett może nauczyć się takich ruchów jak na przykład zadrapanie bądź cięcie. No a czymś musi to wykonywać, także prawdopodobnie ma też łapki. Także znalazłem nawet taką grafikę w Google, więc jeżeli Diglett miałby faktycznie to, co przekazują nam tak pobocznie gry, to wyglądałby jakoś tak. Także całkiem słodko. Całkiem fajnie wygląda. I to byłyby wszystkie informacje, które udało mi się znaleźć o Diglecie, o jego budowie, o jego prawdopodobnej budowie. Mam teraz jeszcze parę ogłoszeń parafialnych, także ci, którzy nie są już zainteresowani, mogą wyjść. Przycisk X-a, także kliknijcie tam. A ci, którzy chcą jeszcze chwilę mnie posłuchać, co się dzieje z kanałem, to zapraszam tutaj. To zostańcie jeszcze chwilę.
Okej, przede wszystkim, czym jest ten odcinek? Ten odcinek jest pierwszym dotychczas na tym kanale odcinkiem, który został przygotowany bez scenariusza. Parę osób mnie już o to prosiło. I wyszło to tak, jak widzicie. Szczerze, ciężko mi ocenić, czy dobrze, czy źle. Na pewno wyszło tak śmieszniej, nie? Tak trochę śmieszniej, tak bardziej bekowo. No tak czy inaczej, wyszło to właśnie w ten sposób. Dajcie mi znać, czy, do, yy, czy wam się to spodobało. Także jeśli możesz, napisz w komentarzu, czy tak wolisz taką formę, czy wracamy do starej. Eee, hehe. No. I właściwie to byłoby tyle. Jeśli ci się spodobało, zostaw łapkę, komentarz, subskrybuj, komentuj. Zrób wszystko, co, o co proszę inni youtuberzy, to ja też o to proszę. Okej, trzymajcie się wszyscy, na razie.